Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam, jak zarejestrować się na stronie w w w kropka zapytaj kropka onet kropka p l. Otóż po pierwsze, gdy jesteśmy na tej stronie głównej zapytaj kropka onet kropka p l, klikamy na niebieski baner Załóż konto. Gdy nam otworzy się następna podstrona, wpisujemy tutaj swój mail. Wpisujemy byle jaką nazwę, jaką chcecie, ale najlepiej zrobić taką, jaką się chce, bo potem, żeby zmienić swoją nazwę, trzeba wysłać es em es a za trzy złote. Więc polecam teraz wymyślić, wymyśleć naprawdę fajną nazwę. To przykładowo idziemy do tablicy znaków i wybieramy sobie jakiekolwiek znaczki. W moim przypadku będzie to U T P N W N. Obydwa zaznaczamy na taki znaczek OK i klikamy załóż konto. Nasze konto zostało pomyślnie założone. W tym momencie, gdy założyliśmy konto, wchodzimy na nasz mail. Ja to już zrobiłem, ale pokażę wam. Dostajecie taką wiadomość od tego portalu. Klikacie na nią i tutaj jest. Witaj w Zapytaj. Aby dokończyć proces rejestracji, kliknij na poniższy link aktywacji, czyli ten. Znaczy ja to akurat tak będę mieć, ale wy nie. I wszystko jest ok. Dziękuję. I pozdrowienia dla Emilki i dla innych ludzi z Teofilowa.